Witam serdecznie. Dzięki firmie Fiskars oraz forum Pilarz.org oraz jego czy ich moderatorom mogę Wam dzisiaj zaprezentować widły czterozębne Fiskars z serii Ergo. Sama ich budowa, jak każdego narzędzia Fiskarsa, jest ergonomiczna. Już jest przeze mnie sprawdzona praca nim są bardzo wygodne. Praca na pewno, znaczy narzędzie na pewno ułatwia pracę zdecydowanie i sama tego budowa oczywiście. Ale może przejdźmy do praktyki. Jestem świeżo po koszeniu, co prawda krótkiej trawy, w związku z tym przez te zęby trawa będzie się przesmykiwać. Mimo to spróbujmy.
To tyle w praktyce. Słuchajcie, długość ich jest... No, trochę się zmęczyłem. <laughs> Długość ich jest odpowiednia. Na pewno pozwala na dobry i efektywny wyrzut materiału. Rączka pewnie leży w dłoni. Materiały to już nas Fiskars przyzwyczaił. Bardzo dobre. Mam nadzieję, że sprawdzą się i będą służyły długie lata. Serdeczne podziękowania dla firmy Fiskars i forum Pilarz.org. Do zobaczenia.